Cześć, jestem Janek i zapraszam na podsumowanie moich ulubionych płyt dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Był to wyjątkowo dobry muzycznie rok, wyszło naprawdę mnóstwo świetnych płyt. Z tego powodu moje zestawienie będzie się składało aż z dwudziestu pięciu pozycji, a nie z dwudziestu, tak jak w zeszłym roku. Mogłoby mieć jeszcze więcej, ale no nie chcę, żeby to było zbyt rozwlekłe i z tego samego powodu nie będę już więcej gadał, tylko przejdę po prostu do meritum.
Mm.
Miejsce dwudzieste piąte. Ants All Hours. Epka urodzonej w Manchesterze producentki nagrana została w zaledwie dwadzieścia cztery godziny. To muzyka dla ludzi, którzy nie lubią spać.
I want you, but do you want me?
Nieustannie pędzące, wesołe, house'owe bity, w których pojawiają się też elementy R and B czy elektro, są naprawdę hipnotyzujące i potrafią wprowadzić w trans. Miejsce dwudzieste czwarte. Silk Sonic An Evening with Silk Sonic. Ta płyta to hołd Andersona Paaka i Bruno Marsa dla swoich muzycznych idoli, takich jak The Temptations, Marvin Gaye, Stevie Wonder czy The Isley Brothers. Nie jest to na pewno płyta odkrywcza, nie jest to też płyta odważna. Można byłoby powiedzieć, że to odgrzewany kotlet i ciężko byłoby się z tym spierać, ale jednak byłaby to ocena zbyt surowa.
Oh, skate to me, baby. Skate.
An Evening with Silk Sonic to płyta dla wszystkich tych, którzy lubią w muzyce stare, dobre, sprawdzone rozwiązania. Miejsce dwudzieste trzecie. Arca. Kick numer trzy. Muszę przyznać, że bawiło mnie, kiedy widziałem na Spotify, jak pojawiają się po kolei te nowe albumy Arki, które mają jeszcze bardziej po prostu porąbane, e, okładki. To była seria jak z karabinu maszynowego. I ta płyta brzmi nawet trochę jak karabin maszynowy. Jest niezwykle agresywna.
Been wrapped up in some shit. Not sure who you think you're dealing with. Flim spit.
Brakuje w niej trochę wrażliwości, ale właśnie ten poziom agresji, ten niesłychany poziom agresji i naprawdę fenomenalna produkcja sprawiły, że dla mnie ta płyta po prostu musiała znaleźć się w podsumowaniu najlepszych wydań tego roku. Miejsce dwudzieste drugie. Nala Sinepro Space one point eight. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się płyty jazzowej w Warp Records, ale było to dla mnie pozytywne, e, zaskoczenie. Płyta czerpie też mocno z field recordingu, Dlatego, że brzmi trochę jak takie właśnie wsłuchiwanie się w cykady gdzieś na południu Europy, w klimacie śródziemnomorskim, z tym, że zamiast cykad słychać jazz. Jest to płyta na pewno dla wszystkich fanów Alice Coltrane, dlatego że Nala, grając na harfie, przypomina właśnie tę artystkę. Ale płyta ma też ambientowy charakter. Nadaje ten charakter to, że Nala często posługuje się też syntezatorem modularnym. Miejsce dwudzieste pierwsze, PinkPantheress, To Hell With It. Jest to najkrótsze dzieło na mojej liście. Trwa niecałe dziewiętnaście minut. Muszę przyznać, że tak jak w przypadku albumu Tierry Whack, Wack World, na którym każdy utwór trwał zaledwie minutę, ten zabieg bardzo mi się nie podobał. Czułem taki nieprzyjemny niedosyt. U PinkPantheress ja to kupuję. Kupuję to dlatego, że ona wybiła się na TikToku, dlatego to, że to wszystko jest takie krótkie, jest uzasadnione. Na TikToku wszystko musi być właśnie krótkie, przebojowe i taka jest ta płyta. Oprócz tego jest też świetnie wyprodukowana, czerpie z różnych stylistyk angielskiego klubowego brzmienia.
They call it sad, but they're the outside looking in. I mean, they can't understand.
Jestem bardzo ciekawy, co ta młoda artystka zaprezentuje w przyszłości. Naprawdę to był świetny debiut. Miejsce dwudzieste. Jeff Rosenstock, Ska Dream. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że doczekam się w tym roku albumu ska, który mi się wyjątkowo spodoba. Zawsze lubiłem Jeffa Rosenstocka i jego zeszłoroczny album, na którym wzorowany był właśnie ten, też przypadł mi do gustu i był bardzo blisko mojego zestawienia rocznego. I właśnie zawsze najbardziej lubiłem u Jeffa Rosenstocka te e, wolniejsze, e, bardziej przebojowe melodie, a nie takie ostre gitarowe naparzanie. I bardzo cieszę się, że nagrał taki album. Cieszę się, że nagrał album ska, bo ja w ogóle zapomniałem o istnieniu takiego gatunku. Ostatnie albumy ska, jakich słuchałem, tak jeżeli chodzi o ułożenie ich chronologicznie, to chyba The Specials, albo Madness, albo The Beat, więc cieszę się, że on przywrócił po prostu do łask ten gatunek i zrobił to w świetnym stylu. Miejsce dziewiętnaste. Olivia Rodrigo, Sour. Jest to debiutancki album Olivii Rodrigo, który opowiada o rozstaniu. Olivia śpiewa o nim w sposób tak autentyczny, że ten album naprawdę mnie wzrusza i potrafię sobie wyobrazić te emocje, a tylko najlepsze płyty potrafią zabrać mnie w taką podróż w głowie. Kiedy słucham tego albumu, też myślę sobie o mojej młodszej siostrze, która jest ode mnie właśnie o osiem lat młodsza i jest w wieku Olivii Rodrigo. Często Słyszy się różne negatywne rzeczy o tej generacji Z, że są skupieni tylko na TikToku, że nie potrafią w ogóle poświęcić uwagi na nic y, przez dłuższy czas. A kiedy ja słucham sobie tej płyty Olivii Rodrigo, to y, ja jestem bardzo ciekaw tego, jacy będą kolejni młodzi artyści, którzy się pojawią, i ta muzyka generacji Z naprawdę robi na mnie bardzo wielkie wrażenie. Gdyby cała płyta Sour była tak mocna, jak jej najlepsze momenty,
I'm so sick of myself. Rather be, rather be.
to byłaby to ścisła czołówka moich ulubionych płyt tego roku. Pewnie top pięć. Niestety ma słabsze momenty. Płyta jest też trochę chaotyczna, ale akurat tego nie uważałbym za wadę, dlatego że oczekiwanie od płyty nastolatki, która opowiada o rozstaniu tego, żeby nie była chaotyczna, jest absurdem. To po prostu odebrałoby jej autentyzmu. Miejsce osiemnaste. Ski Mask Pool. Jest to drugi album niemieckiego producenta związanego z muzyką techno. Płyta nie jest aż tak dobra jak jej poprzedniczka, czyli Compro. Jednak Compro to była jedna z moich ulubionych płyt elektronicznych ostatniej dekady, a Pool naprawdę bardzo mało do niej brakuje. Pojawia się na niej, mam wrażenie, trochę większa paleta barw, odnosząc się do zjawiska synestezji w muzyce. Jest też w niej troszeczkę więcej różnych stylów pomieszanych, jednak nie traci na spójności. Bez wątpienia jest to jedna z moich ulubionych elektronicznych płyt tego roku. Miejsce siedemnaste. Genesis Owusu, Smiling with No Teeth. Genesis Owusu to jeden z najbardziej ekscytujących debiutanckich albumów tego roku, jeżeli chodzi o muzykę hip-hop. Jest to niezwykle odważny artysta. Powiedzieć można by nawet, że zuchwały, więc to złoto na jego grillu to chyba naprawdę jest złoto dla zuchwałych. Na albumie pojawia się też inny y, zuchwały artysta, czyli Kirin J. Callinan, który jest w ogóle chyba najbardziej zuchwałym artystą pochodzącym z Australii. Y, Nawet nagrał album o takim tytule. Płyta naprawdę miesza w sobie bardzo wiele różnych stylów muzycznych. Przypomina trochę rap z południa Stanów Zjednoczonych i takie grupy jak Outkast. Jest w niej po prostu bardzo dużo muzyki, dlatego że oprócz rapu pojawiają się tam też elementy funku, postpunku, czasem nawet swingu. Miejsce szesnaste. Snail Mail Valentine. Drugi album Lindsey Jordan opowiada o miłości. Płyta pełna jest ostrych, płomienistych riffów, jednak całość zmiękcza słodki wokal amerykańskiej wokalistki.
Honey.
Mimo że płyta opowiada o miłości, nie jest ona pozytywna. Nagrana została też w takich okolicznościach, że Lindsay była po odwyku, przeszła załamanie nerwowe spowodowane tym, że trochę przytłoczyła ją sława, która się zwaliła na nią po publikacji pierwszego albumu. W moim odczuciu Valentine to poprawa pod każdym względem w stosunku do jej debiutanckiego albumu. Miejsce piętnaste. The Armed Ultrapop. Niezwykle agresywne, gitarowe granie, na którym łączy się noise, hardcore i popowe linie melodyczne. Chłopaki z Detroit naprawdę dają czadu. Na tej płycie wszystko jest na maksa. Jest to muzyka dla tych, którzy w swojej gitarowej muzyce lubią wszystko, jak jest po prostu właśnie, tak jak powiedziałem, na maksa. Na miejscu czternastym znalazła się składanka Modern Love. Jest to składanka coverów Davida Bowiego, wydana przez wytwórnię B B E Records. Składanka miała na celu ukazać to, jak silne były wpływy czarnej muzyki na twórczość Bowiego, takie jak soul, takie jak jazz. Mamy tutaj zarówno covery jego mało znanych utworów, jak i jego wielkich hitów. Nagranie tej płyty było więc bardzo odważne, dlatego że Bowie jest wielkim artystą i mogła wyjść profanacja. Na szczęście tak się nie stało. Powstał album, który ukazuje to, jak wszechstronnym artystą jest Bowie, a ponadto nawet te najlepsze, największe hity Bowiego zostały zagrane z niezwykłą klasą. Na miejscu trzynastym epka Jerome Thomasa That Secret Sauce. Nawet patrząc na okładkę tej płyty, od razu nasuwa się skojarzenie z D'Angelo. Jak się inspirować, to najlepszymi. Myślę, że D'Angelo sam by się zajarał tym albumem i nie uznałby tego za jakąś nieznośnie dokładną kopię.
And I ain't got space for no bullshit.
Jeżeli jesteś fanem neo-soulu, koniecznie sprawdź tę epkę, bo jest naprawdę znakomita. Miejsce dwunaste. San Cap Dui Nag Nai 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 Tate. Gdyby wytwórnia Nyege Nyege Tapes nie pochodziła z Kampali, tylko z Hanoi, myślę, że na pewno podpisaliby ten skład. Jest to eksperymentalna formacja z Wietnamu i ta płyta jest naprawdę ciężka. Więc jeżeli słysząc eksperymentalna formacja z Wietnamu, która gra naprawdę ciężką, elektroniczną muzykę, która brzmi jak połączenie japońskiego Boredoms i kenijskiej Dumy, Jeżeli słyszysz coś takiego i jesteś bardziej zainteresowany niż odstraszony, na pewno jest to płyta, której powinieneś posłuchać. Miejsce jedenaste. Little Simz, Sometimes I Might Get Introvert. Pierwsza płyta Little Simz od czasu fenomenalnego Grey Area. Nie powiedziałbym, że jest lepsza od Grey Area, bo jest po prostu inna. Powiedziałbym, że jest równie dobra jak Grey Area, co jest już ogromnym komplementem. Nie jest to płyta do końca równa, ale nie dlatego, że są na niej słabe momenty. Słabych nie ma. Po prostu te najlepsze są tak mocne, że ciężko było im dorównać.
The kingdom's on fire, the blood of a young messiah. I see sinners in a church, I see sinners in a church.
Jednym z nich jest tytułowy utwór Introvert. Podobnie jak cała płyta opowiada o introwersji, zjawisku, o którym coraz częściej się dzisiaj słyszy. I myślę, że przy okazji tej płyty warto o tym wspomnieć, że pamiętajmy, że introwersja to nie jest coś takiego, że ktoś jest albo introwertykiem, albo ktoś jest ekstrawertykiem, dlatego że tak jak we wszystkim w życiu, skrajności są czymś niezwykle rzadkim i prawie każdy znajduje się gdzieś trochę bardziej wychylony w jedną albo w drugą stronę i nie musimy po prostu decydować się, czy jesteśmy tacy, czy tacy. Każdy czasem potrzebuje pobyć sam i nie jest w tym, nie ma w tym nic dziwnego. Jeszcze tylko dodam na koniec, że to jest taki trochę rap, trochę R and B ten album, bo w sumie nie powiedziałem tego, jaki to jest gatunek nawet. Miejsce dziesiąte, Contento, El Lancha Pal Futuro. Nie trzeba było czekać długo na drugi album kolumbijskiego duetu producentów. Swoją muzykę określają jako salsa punk. Jest to naprawdę adekwatne, dlatego że jest w niej iście punkowa energia. Mieszają na niej typowo właśnie e, latynoską e, salsę i e, automaty perkusyjne, e, ale też mają w tym coś unikalnego, coś jedynego w swoim rodzaju. Ta repetytywność tego wwierca się tak niesamowicie do głowy, jest hipnotyzująca. To naprawdę fenomenalny skład, to jest naprawdę świetna płyta, dlatego jest na tak wysokim dziesiątym miejscu i dziękuję Krzakowi za polecenie mi tego składu, bo naprawdę pierwsza płyta była znakomita, ta też jest znakomita i jestem ciekaw, co oni zrobią dalej. Miejsce dziewiąte, For Those I Love, For Those I Love. Jest to debiutancki album irlandzkiego muzyka Dave'a Belfa. Nagrany został w hołdzie dla jego przyjaciela, który zmarł. I jest to jeden z najpiękniejszych hołdów dla przyjaźni, jaki słyszałem w muzyce.
Na płycie są przepięknie wyprodukowane, galopujące bity, a Dave Belf monorecytuje trochę tak na modłę Mike'a Skinnera z The Streets, nawet odwołuje się do niego w pewnym momencie i jest to płyta przepiękna, wzruszająca, powiem jeszcze raz, przepięknie wyprodukowana i powiem jeszcze raz, jest to jeden z najpiękniejszych hołdów dla przyjaźni, jaki słyszałem w muzyce. Miejsce ósme, Injury Reserve, By the Time I Get to Phoenix. Po raz kolejny płyta, w której pojawia się motyw śmierci, tak jak w poprzedniej, z tym, że tutaj to członek składu niestety zmarł przed końcem jej tworzenia. Jednak artyści byli na tak zaawansowanym etapie, że dokończyli ją. Jest to album hip-hopowy, ale tak naprawdę to jest krzywdzące określić to jako po prostu hip-hop, dlatego że to jest coś, co określić można chyba nawet mianem post-hip-hopu.
And that's a tough pill to swallow.
Ma tak przedziwne bity, momentami przypominają one Autechre z tego późnego, ciężkiego okresu i płyty jak na przykład Untilted, a momentami nie przypominają naprawdę nic innego. Myślę, że ta płyta będzie wielką inspiracją dla wielu producentów, którzy nagrywać będą w najbliższych latach bity hip-hopowe. Miejsce siódme. Floating Points, Pharoah Sanders i L S O Promises. Jest to płyta, która ma w swoim składzie L S O. Niestety nie jest to L S O z Ostródy. Gdyby to było to L S O z Ostródy, to pewnie byłby to mój album roku, dlatego że byłoby to tak dziwne, że no, nic by tego nie było w stanie przebić. Ale orkiestra e, londyńska też dała radę. E, jest to chyba najważniejszy album jazzowy ostatnich lat. Inspirację tym albumem już można usłyszeć mm, w nowych płytach jazzowych. To, co jest w tym, w tej płycie najpiękniejsze, to jest to, że Sam Shepherd, czyli Floating Points, jest niezwykłym perfekcjonistą. Podobnie orkiestra, jak to orkiestra gra po prostu w punkt, a w tym wszystkim jest stary, niepokorny Pharoah Sanders, który improwizuje na swoim saksofonie, będąc gdzieś obok, ale tak naprawdę dodając temu wszystkiemu niezwykłego charakteru i spajając to wszystko w całość.
No, Pharoah Sanders po prostu pokazał, że wiek to jest tylko liczba, być może to jest ostatni album, w jakim wziął udział. Jeżeli tak się stanie, no to odszedł w naprawdę wielkim stylu. Miejsce szóste, Tirzah i Color Grade. Po świetnym debiucie z dwa tysiące osiemnastego roku przyszedł czas na drugi, jak się okazało, równie dobry album brytyjskiej wokalistki. Za produkcję na płycie odpowiada między innymi Mica Levi, która ma na koncie między innymi zrobienie muzyki do soundtracku z filmu Under the Skin ze Scarlett Johansson, filmu naprawdę przedziwnego. I ta płyta też brzmi przedziwnie. Opowiada o macierzyństwie, a są na niej tak przedziwne bity, których nigdy nie utożsamiłbym z muzyką, która opowiada o macierzyństwie.
Said one by one.
Są w niej też takie świadome niedokładności, co często mnie drażni. A tu jednak te niedoskonałości zostały z takim smakiem wplecione w tą piękną produkcję, że no, ja ten album po prostu pokochałem od pierwszego wysłuchania. Jest to jedna z moich ulubionych tego roku. Miejsce piąte, Tyler the Creator, Call Me If You Get Lost. Co roku pojawia się taka płyta, która podoba się praktycznie wszystkim krytykom, a ja z jakiegoś powodu nie mogę zrozumieć, o co im chodzi. W tym roku taką płytą dla mnie był Tyler the Creator. I co roku też pojawia się taka płyta, która podoba się wszystkim krytykom, ja nie wiem, o co im chodzi, a potem nagle łapię i sobie myślę, jak ja mogłem tego nie słyszeć. Eee, fenomenalny album. Powiem tak, moja ulubiona płyta Tylera the Creatora, a jestem jego fanem od dawna. Eee, jest w niej tak wiele różnych stylistyk, pojawia się nawet bossa nova czy reggae i naprawdę marzę o tym, żeby usłyszeć album Tylera the Creatora, który byłby cały tylko i wyłącznie w takiej stylistyce właśnie, na przykład reggae. Tyler, jeżeli oglądasz to, nagraj album reggae, błagam, to byłoby super.
So what makes you think?
Miejsce czwarte, The Bug, Fire. Fire to mm, płyta, która idealnie wpisuje się w obecne trendy muzyczne. W klubach tych najlepszych troszeczkę odchodzi się od techno, dlatego że ludziom zdążyło się ono znudzić i naprawdę nie dziwi mnie to. I pojawia się właśnie bardzo dużo takich brzmień jamajskich, takich jak chociażby dancehall. I ta płyta to jest najlepsze, co można osiągnąć, jeżeli chodzi o produkcję tego typu brzmień. The Bug od zawsze był mistrzem, ale tutaj przeszedł samego siebie. To jest najlepsze, co zrobił od czasów fenomenalnego London Zoo. Oprócz tego, że ta płyta wpisuje się w trendy muzyczne, też ona bardzo dobrze opisuje sytuację po prostu w Londynie, która ma miejsce. Te niepokoje po Brexicie. Ta płyta brzmi tak, jak scenografia do filmu Wysyp żywych trupów wygląda.
Babylon time done, you
Send for the stretcher.
Zawsze ciężko też o płytę, która zarówno sprawdza się jako płyta do odsłuchu na kanapie, jak, jak i płyta do wrzucenia przez D J-a w klubie. Często jest ten podział, szczególnie w house'ie czy w techno. Single do klubu, albumy studyjne do domu. A to jest i do klubu, i do domu. To jest coś, co się zdarza bardzo rzadko i to jest cecha tych płyt, które stają się ponadczasowe i myślę, że to będzie płyta ponadczasowa. Miejsce trzecie, Aya, I Am Whole. Ostatni debiutancki album na mojej liście. To moja ulubiona płyta debiutancka. Jest naprawdę pokręcona na maksa. Jest to tak dziwna muzyka elektroniczna. Wydana została w Hyperdub i to troszkę słychać. Hyperdub nagrywał między innymi Burial i ten klimat gdzieś tam jest, ale naprawdę bardzo daleko. To brzmi trochę, jakby Arka wskoczyła Burialowi do studia i po prostu mu tam wszystko zmieniła.
Got three stations, you love it, I'm above it, I broke it, French of it.
Mam wrażenie, że Aya, komponując tę płytę, naprawdę poszła najbardziej ambitnie jak się da. Chciała, żeby każdy dźwięk był jedyny w swoim rodzaju. Chciała, żeby cały czas tam działo się coś nowego i dziwnego. I udało jej się to. A ponadto ta płyta brzmi spójnie. Dlatego trzecie miejsce. Na drugim miejscu podium Turnstile Glow On. Powiem tak. Nie bawiłem się tak dobrze z muzyką gitarową od lat. Od lat. Nie wiem, czy w ciągu ostatnich dziesięciu lat wyszedł jakikolwiek inny album gitarowy, który dał mi po prostu tyle takiej zwykłej frajdy. Oni wyciągnęli znów muzykę hardcore na światło dzienne. Mam nadzieję, że za ich sprawą ta muzyka znowu rozkwitnie. Jednak to nie jest tylko i wyłącznie stricte hardcore, dlatego że są tam też wpływy metalcore'u. Za sprawą mm, featuringu Blood Orange'a są tam nawet momenty, które przywodzą na myśl e, współczesne R and B. To, co jednak jest w tej płycie chyba dla mnie najfajniejsze, to że ona ma też w sobie taki uroczy kicz, taką po prostu tandetę przywodzącą na myśl takie grupy jak Blink sto osiemdziesiąt dwa albo Sum czterdzieści jeden. I tak jak dla e, kogoś to może być oznaka, że okej, to nie jest płyta dla mnie, tak ja lubię takie rzeczy i mi to sprawia naprawdę wielką frajdę, że ona ma taki właśnie trochę kiczowaty vibe. To jest coś jakby Fugazi urodziło się w dzisiejszych czasach i to byli tacy goście, co chodzą w full capie z napisem swag i, i nagrywali na TikToka, ale nadal mieliby równie dużo skilla czysto muzycznego. Kocham ten album, naprawdę całym sobą. Jest świetny.
Pierwsze miejsce. Moja ulubiona płyta roku. Żadna inna płyta nie podobała mi się tak bardzo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jest to Self Esteem i album Prioritize Pleasure. Ta płyta pokazuje, czym może być naprawdę dobry pop. Jest jak film, który wciąga cię od pierwszej sceny. Ta płyta, oprócz tego, że jest fenomenalnie, e, zaśpiewana, ma znakomitą produkcję i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu też niezwykle przyjemna, jest taka łatwa w odbiorze. E, właściwie nie wyobrażam sobie sytuacji, żebym mógł nie mieć ochoty jej posłuchać. Przyznaję się szczerze, że nigdy nie skupiam jakiejś wielkiej uwagi w muzyce na tekstach. E, nawet w polskiej muzyce, a co dopiero w zagranicznej. Jednak ta płyta wciągnęła mnie, e, w swoją opowieść natychmiastowo. E, są to opowieści o tym, mm, z jakimi trudnościami może spotykać się kobieta. Jest to, e, płyta o silnym wydźwięku feministycznym, a jednak jest też to podane w niezwykle luźny i często nawet zabawny sposób, co było dla mnie zaskakujące, bo nie zdarza się to jakoś ultra, mega, na maksa często. Tak bym, y, powiedział. E, płyta fenomenalna. Mm, właśnie przez to, w jaki sposób podane są te teksty, to nie tylko ja mogłem lepiej zrozumieć, e, co chce artystka przekazać, ale też z wieloma jej przemyśleniami, które nie tyczyły się kobiet, tylko były uniwersalne, po prostu się utożsamić. Jest to jedyna płyta w tym zestawieniu, e, która ma potencjał do znalezienia się w moim zestawieniu ulubionych płyt nie tylko tego roku, czy ostatnich paru lat, ale w ogóle. To było moje podsumowanie ulubionych płyt zagranicznych dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszam Was serdecznie na drugie podsumowanie, w którym powiem o dziesięciu ulubionych polskich płytach tego roku. Trzymajcie się!